W Caleffi zabezpieczeniem instalacji grzewczych przed zanieczyszczeniami zajmujemy się już od kilkudziesięciu lat. Gama produktów, które znajdują się w naszym portfolio, jest naprawdę imponująca. Dzięki temu mamy rozwiązania dopasowane do każdego systemu, który jako instalatorzy wykonujecie. Zaczynając od domku jednorodzinnego, a kończąc na potężnej galerii handlowej. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić kompaktowe rozwiązanie, jakim jest urządzenie filtrujące z magnesem XS. Rozwiązanie to jest przeznaczone do małych instalacji wyposażonych w dwufunkcyjne kotły wiszące. Korpus zaworu wykonany jest z mosiądzu pokrytego warstwą chromu. Komora gromadzenia zanieczyszczeń została wykonana z przeźroczystego polimeru, co pozwala na kontrolę stanu zabrudzenia. Na zewnątrz komory zastosowano element mocujący z białego polimeru, w którym umieszczono magnes neodymowy. W komorze znajduje się wkład filtracyjny. Caleffi XS wyposażono w zawór odcinający, zamykający jednocześnie przepływ od strony instalacji, jak i od kotła. To unikalne rozwiązanie przyspiesza i ułatwia montaż. Urządzenie dostępne jest w dwóch wersjach montażowych. W wersji prostej, w której pokrętło zaworu odcinającego umieszczono przy komorze filtracji, w wersji kątowej, gdzie pokrętło zaworu znajduje się na korpusie. Wraz z urządzeniem otrzymujecie złączkę z ruchomą nakrętką, co usprawnia montaż. Opcjonalnie dostępny jest taki element, który pozwala na aplikację ciśnieniowych dodatków instalacyjnych, na przykład takiego inhibitora. Element ten pozwala również na płukanie systemu. Zasada działania urządzenia z wkładem magnetycznym opiera się na trzech podstawowych procesach: mechanicznej filtracji, oddzieleniu cząstek ferromagnetycznych, separacji dużych cząstek zanieczyszczeń. Dzięki specjalnej konstrukcji wewnętrznej zanieczyszczenia są wytrącane z wody i gromadzone w komorze. Magnes umieszczony na drodze przepływającej wody skutecznie oddziela cząstki ferromagnetyczne. Element filtrujący o średnicy oczka 800 mikrometrów zatrzymuje pozostałe zanieczyszczenia. Przeźroczysta komora pozwala na kontrolę stanu zabrudzenia. Procedura czyszczenia jest prosta i nie wymaga specjalnych narzędzi. Aby ją przeprowadzić, należy wyłączyć kocioł, zamknąć zawór odcinający, odkręcić i zdjąć biały element mocujący. W komorze filtracji będzie znajdować się woda, więc przed jej odkręceniem należy przygotować pojemnik, do którego ją usuniemy. Usunąć komorę filtracji, wyjąć wkład filtrujący, opłukać oba elementy z zanieczyszczeń.
Zamontować ponownie wkład filtrujący. W komorze znajdują się specjalne elementy, które pozwalają na jego montaż w poprawnej pozycji. Zamontować komorę filtracji i zabezpieczyć ją elementem mocującym. Otworzyć zawór odcinający i uruchomić system. Pamiętajcie, aby czyszczenie wykonywać na chłodnej instalacji. Sposób montażu uzależniony jest od wersji, którą wybraliście. W przypadku wersji kątowej komora filtracyjna musi znajdować się w poziomie. Wersja prosta pozwala na montaż na odcinkach pionowych oraz poziomych. W tym przypadku komora musi być skierowana w dół. Urządzenie Caleffi XS cechuje jego kompaktowa budowa, wysoka estetyka i łatwość kontroli stopnia zabrudzenia przez użytkownika. Jest to rozwiązanie dedykowane do systemów, w których zastosowano kocioł dwufunkcyjny zlokalizowany w pomieszczeniu ogólnodostępnym. Jakie inne produkty z naszego katalogu możesz zastosować w takich układach, dowiesz się ze szkoleń, które prowadzę w siedzibie firmy Caleffi w Krakowie. Zapraszam.